I moje pytanie jeszcze jedno do pana starosty i do zarządu. Co państwo zrobicie z obiektem? Bo rozumiem, że już decyzja zapadła. Co się stanie z tym obiektem? Na co zostanie przeznaczony? Ewentualnie jakie losy ten obiekt zabytkowy przeznaczacie na zakończenie misji tej placówki?
Zarząd nie podjął żadnej decyzji na dzisiaj, jakie będzie przeznaczenie budynku infrastruktury po Zespole Szkół Technicznych. Wsłuchujemy się w głosy mieszkańców i nie bijemy piany tak jak pan. Pomysły są różne. Może tam być przeniesiony zespół szkół specjalnych, który ma takie, a nie inne warunki. Niestety populacja dzieci z niepełnosprawnościami, dysfunkcjami wzrasta i będzie ich coraz więcej. I tutaj należy pokazać, że jesteśmy wrażliwi na te zapotrzebowanie społeczne, jeżeli chodzi o placówki edukacyjne. Są głosy, żeby tam powstało hospicjum. Pojawiają się pomysły, że powstał zakład aktywizacji zawodowej dla osób niepełnosprawnych. My te pomysły mamy.